No słuchajcie, wakacje jeszcze trwają, to już jest druga połowa niestety wakacji, a więc powoli zbliżamy się do ich końca. Ale to nie oznacza, że w wakacje się nie pracuje, prawda? Albo nie testuje, może bardziej to jest trafne określenie. Ja miałem okazję na urlopie przetestować na Mazurach ten wszystko odporny smartfon. Oczywiście chiński, oczywiście markę doskonale znacie. To jest Cubot, model King Kong jedenaście. Słuchajcie, oczywiście wszystko odporny na wodę, na kurz, na upadki i tak dalej. I jak się sprawdził podczas mazurskich wakacji, o tym opowiem Wam w tym odcinku, do obejrzenia którego, słuchajcie, no co mam powiedzieć, no serdecznie zapraszam. W mazurskich testach pomagała mi trochę młodsza córka, pomagała, no czyli rzucała, topiła ten smartfon, nic mu się oczywiście nie stało. Chyba dla nikogo nie jest to zaskoczenie. Cubot to Cubot, to wszyscy wiemy, ci z Was, którzy są fani tej marki, no bo wiem, że są wśród Was fani akurat tej marki, którzy potrzebują tego typu smartfon, no to mamy kolejną odsłonę, jedenastkę. On też jest naprawdę solidnie zbudowany, to jest bardzo porządna konstrukcja. Ekran otoczony jest taką grubą warstwą plastikogumy, tak bym to określił. Rogi, narożniki są jeszcze podwójnie zabezpieczone grubszą tą warstwą. Chodzi oczywiście o to, żeby nic mu się nie stało podczas upadków. Nad Mazurach no nic się nie stało i wpadał do wody i odbijał się o, o pomost. A więc słuchajcie, no pod tym względem ten telefon niczym nie zaskakuje, to jest istotne, niczym negatywnym. Pozytywnym, no przede wszystkim to jest kontynuacja smartfonów z serii King Kong i tutaj większego zaskoczenia nie ma. Mamy tradycyjnie przyciski po prawej stronie zwiększania, zmniejszania głośności, jest przycisk włączania i wyłączania ze skanerem linii papilarnych. Nie muszę mówić, że on naprawdę dobrze działa, bo no bardzo dobrze. Przykładamy, jest odblokowany za każdym razem. Oczywiście także możemy odblokować biometrią, czyli twarzą. To działa już troszeczkę gorzej. Ja nie mam zaufania akurat do do tego sposobu blokowania i odblokowywania smartfona. Wolę jednak skaner linii papilarnych. Po drugiej stronie mamy przycisk funkcyjny, konfigurowalny, możemy go do niego przypisać na przykład zrzut z ekranu, włączanie latarki albo włączanie aparatu, aparatów fotograficznych. W zasadzie to jednego aparatu, ale do tego przejdziemy za chwilę. Z tyłu, jak to w King Kongach, jest dodatkowy wyświetlacz z zegarem. Tutaj też pokazują Wam się powiadomienia, możecie wykorzystać ten ekranik okrągły do odtwarzania muzyki, możecie sprawdzić poziom naładowania akumulatora i tak dalej, i tak dalej. Co niestety mnie martwi, jeżeli chodzi o ten tylny wyświetlacz, o ile w mieszkaniu, kiedy jest, no może nie ciemno, ale po prostu nie świeci słońce, ten ekran jest czytelny. W tym momencie, kiedy ja jestem na dworze i nie świeci na mnie słońce, jestem w cieniu w tym momencie, to to jest bardzo słabo czytelny, a jest ustawiony prawie na maksa. Prawie na maksa, brakuje mu jednego poziomu do maksa, ustawiałem na maksa. To niestety też niewiele dawało. A więc w domu, jak go położycie oczywiście ekranem do dołu i będziecie sobie tylko zerkać od czasu do czasu na ten wyświetlacz, no to pojawiają Wam się tam e, powiadomienia, możecie sprawdzić, która jest godzina. Na zewnątrz według mnie ten wyświetlacz jest no, mało użyteczny, mało funkcjonalny. E, Mamy slot na karty SIM, dwie karty SIM Nano współdzielone z dodatkową pamięcią, czyli z kartą T F. Na dole U S B typu C. W pudełku oczywiście jest przewód, jest ładowarka. No, producent tutaj twierdzi, że tutaj <laughs> mamy do, do, do dyspozycji szybkie ładowanie, trzydzieści trzy waty. No powiedzmy sobie, że to jest średnio szybkie ładowanie, ale na pewno jest szybsze od, wiecie, no tych mega, mega wolnych. Czego nie ma w pudełku, czym jestem zaskoczony, nie ma na wyświetlacz dodatkowego szkła hartowanego. W poprzednich modelach zdarzało się, że to szkło było, tutaj nie ma. Natomiast na wyświetlaczu nie ma też folii ochronnej, co akurat mnie cieszy, bo ta folia była zazwyczaj brzydka, bardzo szybko się rysowała, a ten wyświetlacz, pomimo tego, że przeszedł swoje na Mazurach, cały czas jest w idealnym stanie, bez najmniejszej ryski. Bez najmniejszej ryski, a to ma oczywiście znaczenie. Wyświetlacz przekątna sześć przecinek siedemdziesiąt dwa cala. Jest to duży wyświetlacz, jest to oczywiście wyświetlacz I P S. Jego rozdzielczość to dziesięć osiemdziesiąt na dwa tysiące czterysta, odświeżanie sto dwadzieścia herców. Oczywiście to odświeżanie możecie ustawić sobie na stałe sto dwadzieścia herców, ale możecie przełączyć sobie w tryb automatyczny, a więc w zależności od potrzeb albo jest sto dwadzieścia herców odświeżanie, albo jest niższe sześćdziesiąt herców, albo dziewięćdziesiąt herców. Ta decyzja oczywiście należy do Was. Jeżeli chodzi o pamięć RAM, No to w specyfikacji na papierze mamy trzydzieści dwa gigabajty ramu, przy czym, i to też do tego chyba jesteście przyzwyczajeni, fizycznej pamięci jest tu szesnaście gigabajtów ramu. Natomiast no, dodatkowe szesnaście możecie tej wirtualnej pamięci RAM pożyczyć z pamięci głównej na multimedia i na system i tak dalej. Czyli to w sumie nam daje trzydzieści dwa gigabajty. Domyślnie ta pamięć, to połączenie tych pamięci jest wyłączone, możecie sobie to w ustawieniach oczywiście włączyć. Pamięć na multimedia dwieście pięćdziesiąt sześć gigabajtów plus oczywiście karta, dodatkowa karta pamięci, jeżeli takową będziecie potrzebowali. Obsługuje sieć pięć G i to w przypadku obu kart i to jest dobra informacja, jeżeli chcecie mieć pięć G, no to jak najbardziej. Możemy teraz, słuchajcie, sprawdzić, jak działa, działają połączenia. Zadzwonimy do mojej córki, przejdziemy sobie teraz na głośnik i zobaczymy, co się, co się wydarzy, czyli jaka jest jakość prowadzonej rozmowy.
Halo?
Cześć kochanie.
Siema.
Słuchaj, ja tutaj testuję smartfon, jestem ciekawy, jak mnie słychać.
Nie słyszę cię. W sensie, no,
Słabo mnie słychać?
słabo cię słychać.
Słabo mnie słychać, dobrze, a poczekaj. A teraz jest lepiej może?
No, minimalnie lepiej.
Minimalnie lepiej. Ja Ciebie słyszę tak w miarę, w miarę, ale rzeczywiście tutaj, jeżeli chodzi o jakość połączeń, no to mówisz, że jak dzwonię do Ciebie z innego, wiadomo jakiego telefonu, dużo lepiej mnie słychać, prawda?
Tak.
Dobrze.
Teraz słyszę, słyszę cię tak, że słyszę, ale czasem gdzieś tam przycina trochę.
Przycina. Okej, dobra, to dziękuję, pa, pa, pa.
Pa, pa.
Jak słyszeliście, no tej dalszej części tej rozmowy nie słyszeliście, bo przeszedłem na wbudowany głośnik, na mikrofon. No właśnie, zauważyłem na Mazurach też taką sytuację miałem, ale na Mazurach był kiepski zasięg. A więc mówię, kurczę, może to jest wina kiepskiego zasięgu, ale ta jakość połączeń telefonicznych nie stoi na najwyższym poziomie. Moja córka wyraźnie mi powiedziała, czego nie słyszeliście, że słyszy mnie, ale czasami trochę przerywa. Ja natomiast też słyszałem czasami, też nie zawsze, swój głos w głośniku, który jest u góry. Ale ja na szczęście, słuchajcie, rozwiązałem ten problem, jeżeli chodzi o jakość rozmów telefonicznych przez ten smartfon. Co zrobiłem? Wyłączyłem Voice over L T E. Po prostu wyłączyłem go. Tutaj to jest nazwane H D, H D Voice Calling, więc jeżeli go kupicie i zadzwonicie do kogoś i zobaczycie, bo ten Voice over L T E jest tutaj domyślnie włączony. Jeżeli będzie u Was włączony w smartfonie, jeżeli go kupicie oczywiście, powtarzam się, wiem, to warto to wyłączyć i wtedy jakość rozmów telefonicznych jest na normalnym poziomie, czyli my dużo lepiej słyszymy osobę, z którą rozmawiamy i osoba, która z nami rozmawia, też nas lepiej słyszy. I nie ma tego pogłosu. To naprawdę działa i warto to zrobić, jeżeli no, smartfon <laughs> jest też do prowadzenia rozmów telefonicznych, a nie tylko do przeglądania internetu, prawda?
Skoro mówiłem o głośnikach, są dwa. Jeden jest u góry, drugi jest z tyłu, tutaj na dole, a więc możemy sobie słuchać muzyki w trybie stereo. Jak one grają? Naprawdę całkiem, całkiem przyzwoicie. Tutaj akurat do tego się przyczepić nie mogę. Coś włączymy. Basy, jak damy głośniej, to trochę trzeszczą. Słuchajcie, no to jest telefon, który kosztuje dwieście dziewięć dolarów. dwieście dziewięć dolarów, słuchajcie, a więc to jest naprawdę... No są to jakieś pieniądze oczywiście. Wszystko zależy od stanu posiadania naszego portfela, co w nim jest, prawda? Dla niektórych dwieście dziewięć dolarów to będzie bardzo dużo. Też nie wiadomo, jaka jest dzisiaj, jaki jest kurs dolara, ale ja uważam, że dwieście dziewięć dolarów za ten smartfon, dwieście dziewięć, nie wiem, czy się nie pomyliłem, nie powiedziałem dwieście dziewięćdziesiąt, ale dwieście dziewięć dolarów to naprawdę nie jest dużo, jeżeli chodzi o jakość wykonania i możliwości tego smartfona. No właśnie, system Android oczywiście, czysty system Android i on działa naprawdę bardzo dobrze. Tu jest całkiem niezły procesor. Nie jest to top of the top, ale jest naprawdę całkiem niezły procesor. Jeżeli chodzi o codzienne korzystanie z tego telefonu, wystarczy, naprawdę. Jeżeli chodzi o przeglądanie internetu, jeżeli chodzi o oglądanie filmu, słuchanie muzyki, no będziecie zadowoleni, naprawdę. Jest szybki, błyskawicznie reaguje na dotyk. Natomiast no, ten Android oczywiście ze względu na to, że na przykład potrzebne są tutaj ustawienia do tego dodatkowego, między innymi tego dodatkowego wyświetlacza i do, do, do tego przycisku funkcyjnego, który jest z lewej strony, on jest trochę zmodyfikowany, tak bym to określił, i tam ten system nie do końca jest w stu procentach przetłumaczony na język polski. Chyba tym nie jesteście zaskoczeni, bo tak jest, było przynajmniej w Cubotach, które do tej pory testowałem. Więc musicie być przygotowani na to, że kupując ten smartfon, no, i wchodząc w jego ustawienia, w system, prawda, no, mo-, mo-, może być tam naprawdę delikatne, mogą nam się pojawić delikatne błędy, jeżeli chodzi o język polski. Ok, słuchajcie, bateria, akumulator dziesięć tysięcy dwieście miliamperogodzin. Wystarcza na jeden dzień. Na jeden dzień, słuchajcie, wystarcza. W przypadku przynajmniej tego King Konga jedenaście. No, jakby to wam powiedzieć, słuchajcie, no tak się zastanawiam. Jesteście w stanie wyciągnąć z niego więcej, jeżeli nie będziecie siedzieć bez przerwy w telefonie i coś tam w nim grzebać, prawda? No to w zależności od potrzeb. Natomiast no, jeden pełny dzień od rana do wieczora nie musicie się w ogóle martwić, że wam zabraknie tutaj powera. Jeżeli często płacicie telefonem w sklepie, no to tutaj też dobra informacja, jest N F C, nie ma żadnego problemu, wszystkie polskie karty absolutnie działają, e, możecie zapłacić smartfonem. Przejdźmy do aparatów fotograficznych, bo to Was pewnie interesuje. Z tyłu są trzy.
Z przodu jest jeden główny aparat, główna kamera ma sto osiem milionów pikseli. Jakiej jakości zdjęcia robi, możecie sobie teraz popatrzeć. Według mnie, robiłem je oczywiście na Mazurach, to naprawdę jest dobra jakość zdjęć. Nie jest wybitna, ale jest dobra. Jeżeli wejdziecie w tryb portretowy na przykład, no to nie zawsze w tym trybie portretowym to zdjęcie jest idealne, tak bym to określił, ale jeżeli się postaracie, to zrobicie naprawdę dobre zdjęcie w portrecie. Aplikacja typowo kubotowa, bym powiedział, mamy obraz, a nie zdjęcie, mamy zoom jedno, dwukrotny, mamy też możliwość robienia na czystym sto osiem milionów pikseli. Jest też kamera szerokokątna, ona oczywiście jest troszeczkę gorszej jakości. Jest Night Vision. Night Vision, słuchajcie, to mamy tutaj latarkę, ale mamy też podczerwień. To Night Vision działa na bliskim jakimś zasięgu, to nie jest jakiś duży zasięg, a więc jeżeli chcecie coś zobaczyć, zrobić zdjęcie z bliska, ma to sens w ciągu dnia. Jeżeli zrobić, włączycie Night Vision, no to wychodzą Wam takie czarno-białe zdjęcia. Ja się tym jakoś specjalnie nie zachwycałem, też nie, nie, nie specjalnie bawiłem, bo ja takich zdjęć nie potrzebuję. Mogę sobie też zrobić normalne zdjęcie od razu w czarno-białe i też jest dobrze. Wszystko zależy od tego, jakie ustawienie wybierzecie. Macie też More, czyli Night View, Timelapse, Face Beauty, czyli upiększanie, skaner Q R kodów. Mamy też ustawienia Pro, czyli ręcznie sobie wszystko ustawiacie, gify, portret, panorama. No i film. Też możecie sobie tutaj oczywiście nagrać kamerą. Sprawdzę tylko, bo nie pamiętam teraz jakość wideo jaka jest, ale wydaje mi się, że to jest dwa K. Tak, dwa tysiące pięćset sześćdziesiąt na tysiąc czterysta czterdzieści to jest maks, jaki możecie wyciągnąć z kamer, z rozdzielczości nagrania wideo. Jest też kamera makro. Zazwyczaj kamery makro są takie, wiecie, no słabszej jakości. Tutaj jest ta kamera średnia. Zobaczcie sobie te, to zdjęcie. Fakt, zajęło mi zrobienie tego zdjęcia trochę czasu, bo jest to muszka, która wplątała się w pajęczą sieć, w pajęczynę po prostu, <laughs> mówiąc wprost. No, na wietrze ta pajęczyna cały czas się ruszała i trudno mi było złapać ostrość, jeżeli chodzi o tę muszkę, ale w końcu się udało i to kilka razy i powiem Wam szczerze, nawet byłem zaskoczony, że to tak dobrze wyszło, bo według mnie naprawdę dobrze wyszło. Przednia kamera, trzydzieści dwa miliony pikseli. Zdjęcia portretowe ładne. Zrobimy sobie teraz na szybciutko. Nie chcę filmu, chcę obraz. O, zrobimy sobie zdjęcie.
Zobaczcie, jak to zdjęcie wygląda. Też według mnie nie ma się do czego przyczepić. Zdjęcia nocne, w słabym oświetleniu. Z tym jest różnie. Jeżeli mamy w kadrze jakieś punkty świetlne, no to wtedy jest w miarę ok. Jeżeli ich nie ma, gorzej sobie radzi. Ale pamiętajcie, to jest dwieście dziewięć dolarów za ten smartfon. Ja uważam osobiście, że jak na tę cenę, to te zdjęcia naprawdę są dobrej jakości. Ten stosunek, pamiętajcie o tym, stosunek jakości do ceny, żeby nie było nieporozumień. To trzeba zawsze brać pod uwagę. Decydując się na bardzo tani telefon, na kupno bardzo tele-, taniego telefonu, nie oczekuj-, oczekujcie fajerwerków, jeżeli chodzi o jakość zdjęć. Nie chcę go też jakoś szczególnie wybitnie chwalić za jakość zdjęć, ale ja uważam, że on robi naprawdę dobre zdjęcia i kiedy zrobiłem zdjęcia mojej rodzinie, robiłem krajobrazy i tak dalej, i tak dalej, potem pokazywałem znajomym, którzy ze mną byli, wszyscy stwierdzili, nie, no spoko, no o co ci chodzi, nie ma się tutaj za bardzo do czego przyczepić, ale to też wiadomo, nie są zdjęcia jakości, e, topowych smartfonów za kilka tysięcy złotych. Weźcie to pod uwagę. No dobrze, to pora przejść do krótkiego podsumowania. Sprawdziłem w międzyczasie, słuchajcie, ile ten smartfon kosztuje w przeliczeniu na złotówki. siedemset siedemdziesiąt cztery złote i pięć groszy. Oczywiście mówię o dzisiejszym kursie, e, dolara. To naprawdę, nie powiem, że to jest jak za darmo, no bo nie jest, ale to nie jest dużo. Android piętnaście, skaner linii papilarnych, wszystko odporność, tak bym to określił. Ekran I P S Full H D, mm, e, co on jeszcze ma? Bateria dziesięć tysięcy dwieście miliamperogodzin, F N F C, mm, niezłej jakości, e, zdjęcia, nawet dobrej jakości zdjęcia, szybkie ładowanie w miarę trzydzieści trzy, e, waty. Dwa wyświetlacze, no dobra, <laughs> ten drugi jest, żeby nie było. Dwie karty SIM, e, pięć G. Pamiętajcie o tym tylko Voice over L T E, żeby to jednak, e, wyłączyć, bo przynajmniej, e, u mnie to, to lepiej zadziałało, jeżeli chodzi o prowadzenie rozmów telefonicznych. Jeżeli szukacie taniego, wszystko odpornego smartfona, to uważam, że to jest naprawdę ciekawa propozycja. Szybki, wygodny w użyciu, oczywiście ciężki, no bo to jest specyficzny smartfon, ale jeżeli, o, kolega mnie ostatnio zapytał, co bym polecił, mm, e, jaki telefon, smartfon poleciłbym dla jego pracowników, którzy są kierowcami tirów po prostu i niszczą te smartfony na maksa, po prostu na maksa, ciągle im wypadają, tłuką się i tak dalej, i tak dalej. Uważam, że to naprawdę jest dobra propozycja nie tylko dla fanów survivalu, prawda, nie tylko dla mm, pracowników budowlanych, ale właśnie między innymi też dla, dla kierowców, e, tirów albo dla dostawców, którzy przywożą różnego rodzaju rzeczy i na telefonie też różnego rodzaju rzeczy robią i muszą też robić zdjęcia, e, dostarczonej przesyłki albo muszą używać skanera i tak dalej, i tak dalej. E, to jest dobry smartfon. Naprawdę, to jest dobry smartfon za moim zdaniem niewielkie pieniądze. Tak dla przypomnienia, Cubot King Kong jedenaście. To wszystko na dzisiaj.
Trzymajcie się. Udanego dnia, udanej końcówki wakacji.